Cześć, z tej strony Emilka z Prodio. Ostatnio pojawiło się kilka pytań dotyczących tego, jak przypisuje się brelok R F I D do pracownika, dlatego dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem instruktażowym, jak to zrobić. Ok, w takim razie, żebyśmy przeszli dalej, musicie być zalogowani na profil menedżerski i musicie mieć przy sobie taki czytnik i taki brelok R F I D. Kiedy już jesteśmy na stronie Prodio, musimy przejść do zakładek pracownicy i możemy to zrobić na dwa sposoby, wchodząc tutaj po lewej stronie w ustawienia pracownicy albo w prawym górnym rogu ustawienia pracownicy. Kiedy już tutaj weszliśmy, pojawia nam się taka cała lista, e, naszych pracowników i powiedzmy, że dzisiaj chcemy sobie przypisać taki brelok pani Bożenie. Ona jest tutaj pierwsza na liście i w akcjach w takim razie musimy wybrać ikonę ołówka, to znaczy edycję. Na samym dole mamy tutaj takie pole Q R R F I D. Ono musi być całkowicie puste, dlatego wszystko to, co mamy, musimy tutaj wyczyścić. I kiedy już, e, ono jest aktywne i wyczyszczone, wtedy bierzemy sobie ten nasz czytnik, bierzemy sobie ten brelok, e, R F I D, przykładamy do siebie i tutaj nam się automatycznie to pole uzupełnia. Klikamy sobie zapisz i w prawym dolnym rogu pojawia nam się informacja, że zmiany zostały zapisane. No i robimy tak, e, dla każdego nowego pracownika, mm, analogicznie tak samo. Dzięki wielkie w takim razie za wysłuchanie i do zobaczenia. To już wszystko w tym filmie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami i poradami technologicznymi. Dodatkowo sprawdź, co jeszcze dla Ciebie przygotowaliśmy.